Bytując wśród niuansów. Mirosław Mularski. Tam, gdzie zawodzą ludzie, upojeni fałszywymi nutami, z pomocą przychodzi przyroda i broni dobra w naturalny sposób. W podziękowaniu ptakom wędrownym za ludzkie odrodzenie. Perpetuum mobile tańca ptaków kluczem na tle upierzonych i nasyconych słonecznością chmur. Nad głową ptasia aureola oraz formacja Wiktoria. Na brzegu nieme ptaki dziobią wodny dar. W dniu wyboru pogodnością otaczaj alternatywny przekaz. Dzień dobry, dłoń wodzona aniołem. Dzień dobry, pióro ze skrzydła użyczone w atramencie zmieszane. Potem spisuję rachunek sumienia i dziękuję kuszącym wulgaryzmom. W środku miasta, pod skrzydłami mariackich aniołów myśli bliżej światła płynącego z dźwiękiem. Ciszę podtrzymuje fermatą, czekając na drugiego człowieka z oddechem aniołów. Na brzegu nieme ptaki dziobią wodny dar? W dniu wyboru pogodnością otaczaj alternatywny przekaz. Kolejna taneczna figura ku chwale potęgi natury podczas mezzoforte melodii fali z morskiej głębiny, z przychylnością nieba i ziemi bytuje wśród niuansów. Na brzegu nieme ptaki dziobią wodny dar. W dniu wyboru pogodnością otaczaj alternatywny przekaz. Źródła dobroci są rytmem słowa z serdecznością. Przekraczaj granice dla marzeń realizujących normalność.
Z akcentami radości wsłuchuj się w bogactwo pełnego oddechu. Dziel się harmonią i kolorami ponadczasowej przestrzeni. Pozostań z prośbą o ziemskie i nieziemskie interwały dźwięków, a także szanuj ciszę, wierząc w człowieka. Na brzegu nieme ptaki dziobią wodny dar. W dniu wyboru pogodnością otaczaj alternatywny przekaz. Zwiewny wirtuoz z szacunkiem dodaje szlachetności kompozycji we wszechświecie. Dopełnia się samotny lot skrzydlatego. Na brzegu nieme ptaki dziobią wodny dar. W dniu wyboru pogodnością otaczaj alternatywny przekaz. Znów zmartwychwstanie. Porannym, purpurowym niebem obudź oczka wodne. Uśmiechem przytul wolność. Zmysłami dotknij żywiołów i zanuć im kołysanki. Ze słonecznego portu, gdzie wschód witany jest uśmiechem i nadzieją na dzień dobry. Południe daje chwilę wytchnienia. Zachód dziękuje za spotkane dobro, a północ mnoży marzenia oraz wiarę, że się spełnią. Na brzegu nieme ptaki dziobią wodny dar. W dniu wyboru pogodnością otaczaj alternatywny przekaz. Wciąż poszukuje nieznanego wiatru w przestrzeni wolności. Człowiek pragnie pianissimo morza ze słońcem i księżycem. Na brzegu nieme ptaki dziobią wodny dar. W dniu wyboru pogodnością otaczaj alternatywny przekaz. Dzikość natury ukojeniem dla pogubionej ludzkiej jednostki? Wyłowione ze źródła skarby nadają śmiały kierunek ku normalności? Strefa łapie oddech, budząc się z mroku.
Na brzegu nieme ptaki dziobią wodny dar. W dniu wyboru pogodnością otaczaj alternatywny przekaz. Na końcu świata bez dźwięku. Pauza koi uszy. Zawieszona łza woła: cudownie być w raju. Bóg zesłał anioły na ziemię, aby się dostroić na końcu świata.